W ogóle powiem wam taką śmieszną ciekawostkę. Na początku myślałem, że to Google specjalnie zrobił, albo jakiś troll. Ale patrzcie, jak wpiszecie sobie beka z Polski, ja już to wpisywałem, to wyjdzie wam jedno euro w przeliczeniu na cztery złote. Ja na początku myślałem, że to chodzi o Polskę. Że to z Polską robią sobie bekę. Ale nie. Jak się wpisze na przykład beka mm, z Anglii, z tego co pamiętam, nie, z Brytanii, akurat nie pamiętam, czy z Brytanią to też jest, ale jak się wpisze, dobra, Ukrainy, beka z... kuźwa, beka z Ukrainy, to mamy tutaj ch- przeliczenie, beka z Rosji. Ej, to chyba coś, nie, coś się z Google stało i po prostu jak się wpisze beka z czegoś, to przeliczenie są z euro. A nie działa to na przykład na Niemcy, bo nie mają swojej waluty. Ale Anglia nie wiem, czemu nie działa. Beka z U S A to nie wiem, czy to działa. Ameryka, Stany, Stanów. No to akurat... O, ze, beka ze Stanów. Mam dolar amerykański. No śmieszne. A jak się na przykład usunie T Z, to nie ma. Tak samo chyba z beka z Polski. A jak się usunie Z, to nie ma. Musi być z. To jest śmieszne. Jak taka ciekawostka.